Nowy event pokemonowego anime z Pikachu Kapitanem, premierą Ceruledge'a, Armarouge'a i Charcadeta w Pokémon Go oraz co będzie się działo w nowym sezonie. W całym marcu. Wszystkie nadchodzące eventy to omówimy w tym filmie. Zapraszam do oglądania. Na wstępie chciałbym bardzo szybko podziękować za wasze wsparcie na Patronite. Projekt wyjazdu do Japonii zebrał już prawie 4000 zł, także już jesteśmy bliżej niż dalej do celu 7000. Oczywiście przypominam, że w ramach tej zbiórki każdemu, kto wesprze kwotą 70 zł, wyślę z Japonii ręcznie wybrane przeze mnie fajne perełki japońskich kart. I padło w ogóle pytanie parę razy do mnie, czy jak ktoś wyśle 140, to wyślę 20 kart, albo jak 210, to wyślę 30 kart. Tak, nie ma problemu, można wpłacić wielokrotność tego. Oczywiście będę się starał, żeby każda z tych 30 kart była inna, unikalna, ale ogółem nie ma problemu. Można też wielokrotność. Link jest oczywiście w opisie. Ale, moi drodzy, wczoraj był Pokémon Day, rocznica w ogóle powstania Pokémonów, którą już od 6 lat Pokémon Company świętuje w tej formie, że zazwyczaj ogłasza jakieś fajne nowe update'y albo nowe gry Pokémon. Nie inaczej było w tym roku. Niantic ogłosił nowy event w Pokémon Go w związku z premierą nowego anime Pokémon. W nowym anime Pokémon Horizons Liko wraz ze swoimi przyjaciółmi wyrusza na podróż Pokémon. Jest tam też nowy Pikachu, to nie jest ten sam Pikachu co Pikachu Asha, to jest kapitan Pikachu, który jest kapitanem ich statku. Ogółem fajne rzeczy, fajne przygody. Nie jestem pewien, czy będzie to już dostępne z polskim dubbingiem też teraz na Netflixie. Jak ktoś wie, dajcie znać w komentarzach, bo czekam na polski dubbing, żeby obejrzeć to z córką. Także ten event będzie trwał od 5 do 11 marca, odpowiednio od 10 do 20. No i mamy 4 nowe Pokémony, które widzicie tutaj, czyli Charcadet oraz jego ewolucję Ceruledge i Armarouge. Ewolucja w Ceruledge'a będzie przez ustawienie Charcadeta na Buddy, a następnie pokonanie 30 duchowych Pokémonów, a w Armarouge'a przez ustawienie Charcadeta na Buddy, a następnie pokonanie 30 psychicznych Pokémonów. Także przez cały ten event w jajkach 2-kilometrowych, 5-kilometrowych, 10-kilometrowych będzie Charcadet, mam nadzieję, że z dobrym dropem, a nie jakimś tam kurczę 1%. Będzie podwójny exp za wykluwanie jajek, balony Team Go Rocket będą pojawiać się częściej, bohaterowie i Pokémony z Pokémon Horizons będą pojawiać się na snapshotach, także spodziewam się pięknych, wspaniałych snapshotów. I ten w ogóle event mega nawiązuje moim zdaniem do tego eventu, który był z okazji premiery filmu Pokémon parę lat temu, gdzie były Pokémony klony, kto pamięta Charizarda klona, Pikachu klona, Armored Mewtwo. To były fajne rzeczy, natomiast praktyka pokazuje, że takie eventy, no cóż, potem niestety raczej nie wracają, ale albo wracają po bardzo, bardzo wielu, wielu latach, także jak podoba wam się ten nowy Pikachu, a tak on wygląda, Captain's Hat Pikachu, Pikachu w czapce kapitana z atakiem Volt Tackle. Jeśli chcecie mieć go shiny, no to polujcie w tych 6 dniach, bo później nie mam pojęcia, czy kiedykolwiek taki event powróci, bo to są kwestie, wiecie, dogadywania się między Pokémon Company a Niantic, nie zawsze to się udaje, więc lepiej takie rzeczy łapać, póki są. Na dziko w tym evencie będą respić się Scyther, Nosepass, Sprigatito, Fuecoco, Quaxly, Pawmi, Pikachu w czapce kapitana, Alolański Grimer, Beldum, bardzo fajny Pokémon, XL-ki do niego są mega przydatne. Na jednogwiazdkowych rajdach Pikachu, Rhyhorn, Rockruff, na trzygwiazdkowych Chansey, Noctowl, Metagross, w Field Researchach Pikachu, Golduck, Skarmory, Rockruff, Sprigatito, Fuecoco, Quaxly.
No i będą też eventowe showcase'y. Szczerze mówiąc, ten event nie ma jakichś mega dużych bonusów i tak dalej, ale sam fakt nowych Pokemonów i tego Pikachu w czapce. Pamiętam, że wiele lat temu narzekałem na Pikachu w czapkach, ale teraz po tych wszystkich latach uświadomiłem sobie, że Pikachu w czapkach niektóre to są naprawdę najlepsze pamiątki, najfajniejsze pamiątki, zwłaszcza jeśli złapiemy Shiny. Oprócz tego Pokémon Company obwieściło mega dużo mega fajnych rzeczy w związku z Pokémon Day. Wymienię wam je tylko bardzo szybko, bo ten film jest bardziej o Pokémon Go, a nie o Pokémonach jako całości, ale hej, czemu miałbym nie wymienić też innych rzeczy, bo może nie wszyscy z was oglądali. Przede wszystkim najważniejsza zapowiedź to była nowa gra, tak? Nowa gra Pokémon wyjdzie w przyszłym roku. Będzie się nazywać Pokémon Legends ZA, albo w zależności jak to czytać, bo już zauważyłem, że amerykańscy youtuberzy wymawiają to Z-A albo Z through A, czyli od Z do A. Czy my w Polsce będziemy nazywać tą grę Pokémon Legends od Z do A? Brzmi dziwnie. Czekam na oficjalne jakieś nazewnictwo od Pokémon Company, jak oni to wymawiają. Natomiast gra będzie osadzona w Kalos, czyli we Francji, prawdopodobnie w czasach dawnych, tak samo jak w Pokémon Legends Arceus. Na trailerze nie było widać żadnej grafiki, jak to w ogóle będzie wyglądać, natomiast było czuć taki vibe, widać, że gra będzie opowiadać o tym, jak było budowane Kalos, czy przebudowywane główne miasto w Kalos, bazowane na Paryżu. Czyli ja obstawiam epokę, powiedzmy XVIII-XIX wiek, czyli te czasy, gdy była powiedzmy budowana jakaś wieża Eiffla, była ta duża taka przebudowa Paryża. Nie czuję tego klimatu, ale ma to na pewno gigantyczny potencjał, dlatego że szósta generacja to jest co? Oczywiście mega Pokemony, także moim zdaniem na 90% Pokémon Company chce wprowadzić zupełnie nowe mega ewolucje w tej grze. Ta gra wychodzi w 25 roku, według pogłosek wtedy też ma wyjść nowa konsola Nintendo. Ja obstawiam, że ta gra będzie dostępna na obie konsole, czyli będzie jakaś gorsza graficznie wersja na Nintendo Switcha i może jakaś lepsza graficznie wersja na nowego Nintendo Switcha, jakkolwiek miałby się on nazywać. Oprócz tego kolejne obwieszczenie przykuło bardzo moją uwagę, ma powstać nowa apka, która w ogóle ma mieć niedługo premierę. Aplikacja będzie się nazywać Pokémon Trading Card Game Pocket i tak będziemy mieli karty Pokémon na swoim telefonie, gdzie mamy na przykład dostawać 2 boostery dziennie za darmo do otworzenia, także ta ekscytacja z otwierania kart Pokémon, trafiania rzadkich kart Pokémon przywędruje również do Was na Wasze telefony. Będzie też tam opcja oczywiście toczenia pojedynków i to na każdym poziomie zaawansowania, więc nawet dla kogoś, kto nie zna zasad kart Pokémon, to będzie świetne, żeby się nauczyć i wdrożyć. Oprócz tego twórcy powiedzieli, że niektóre z tych kart będzie można ożywić, obejrzeć jakby co się dzieje wewnątrz karty w tej aplikacji. No nie jest to jakiś niesamowity w ogóle koncept, ale brzmi całkiem ciekawie. I w ogóle jaram się zbieraniem kart Pokémon w telefonie. Ciekawe, czy będzie można sobie wysyłać karty, boostery. To może być ciekawe. Możliwe, że nawet niektóre karty w grze będą dużo warte, tak jak prawdziwe karty w prawdziwym życiu. I również Niantic ma dla nas kilka ciekawych informacji dzisiaj, mianowicie co będzie działo się w nowym sezonie w Pokémon Go. No bo tak, wraz z 1 marca zaczyna się nowy sezon, Season of Wonder, czyli sezon cudów. Od 1 marca do 1 czerwca w Research Breakthrough takie Pokémony jak Hisuiański Sneasel, Dubwool, Jangmo, Sandygast, Furfrou lub Goomy. Będzie sezonowy Special Research. Więcej Pokémonów z regionu Scarlet i Violet, z regionu Paldea zadebiutuje, to już wiemy. Pojawią się Shadow Legendy na Shadow Raidach takie jak Shadow Raikou, Shadow Entei, Shadow Suicune. W tym sezonie mamy takie bonusy jak zwiększony damage, partycypując z friendami Na rajdach jeden dodatkowy raid pass dziennie, kręcąc gyma, czyli dwa pomarańczowe pasy na dzień. Zwiększony exp za pokonywanie 1 i 3 gwiazdkowych rajdów, w tym Shadow Raidów. No i Wonder Ticket. Czym jest Wonder Ticket? Ha, no właśnie. Nowy rodzaj płatnego biletu, który wystarczy nam na cały sezon. Czyli to jest taka, powiedzmy, płatna subskrypcja już w tym momencie do Pokémon Go. O tym Wonder Tickecie opowiemy sobie kiedyś troszkę więcej. Różne Pokémony będą pojawiać się na dziko w tym sezonie. W miastach takie Pokémony, w lasach takie Pokémony, w górach takie poczki, na plażach i w wodzie takie poczki. Północna i południowa półkula również mają swoje ekskluzywne Pokémony. W tym sezonie nam się trafiły lepsze, bo Bagon jest fajny, Mewile jest spoko. Następujące poczki będą pojawiać się w jajkach dwukilometrowych Togepi, Gothita, Solosis, Larvesta, Fletchinder. W jajkach 5-kilometrowych Lickitung, Sableye, Roggenrola, Larvesta, Skrelp. W jajkach 7-kilometrowych Alolański Vulpix, Galariański Slowpoke, Galariański Farfetch'd, Paldeański Wooper, Galariański Stunfisk. W dziesiątkach Larvesta, Gumi, Turtonator, nowy Pokémon, Charcadet, nawet poza swoim eventem, no i Frigibax. W jajkach z Adventure Sync, Gliscore, Mantyke, Tirtouga, Archen, Phantump, w jajkach 10-kilometrowych z Adventure Sync, Dratini, Deino, Gumi, Turtonator, Jangmo. I uwaga, podczas tego sezonu nastąpi w toku naszego całosezonowego questa spotkanie z nowym Pokémonem, Poipolem. Poipole to jest Pokémon siódmej generacji, rodzaj Ultra Bestii, która ewoluuje w bardzo dobrego Pokémona typu trującego o nazwie Naganadel. Także rozumiem, że to będzie troszkę tak jak parę sezonów wstecz mieliśmy spotkanie z jednym Kosmogiem i na koniec sezonu mogliśmy wybrać, czy on ewoluuje w Solgaleo czy w Lunale. Tutaj też pewnie będzie jakaś taka ścieżka fabularna przez cały sezon i na koniec sezonu zostanie nam udostępniona ta możliwość ewolucji właśnie w Naganadela. Mamy też szczegółowe informacje co do marca. Na rajdach, słuchajcie, od 1 do 14 marca Tapu Koko z ruchem Nature's Madness. Od 14 do 21 Regice, od 21 marca do 4 kwietnia Tapu Lele z ruchem Nature's Madness. Rajdały reprezentują się następująco. 6 marca, 13 marca Tapu Koko, 20 marca Regice, 27 marca Tapu Lele. Mega Rajdy od 1 do 14 Mega Sceptile, od 14 do 21 Mega Tyranitar, to jest mega dobry Pokémon. Zwróćcie uwagę na niego, jeśli jeszcze nie macie tej mega ewolucji odblokowanej. Od 21 do 4 Mega Venusaur. W marcu Shadow Raikou będzie pojawiał się na rajdach. W weekendy można używać zielonych raid passów, pomarańczowych raid passów, niebieskich niestety nie, czyli bez rajdowania zdalnie. Trzeba się koordynować osobiście. 30 marca i 31 marca powraca na Shadow Rajdy Shadow Mewtwo. To również będą rajdy tylko osobiście. Skoordynujcie się, poszukajcie jakichś grup, posprawdzajcie, czy nie macie przypadkiem jakichś nowych community ambasadorów w swoim mieście. Podpytajcie się na Campfire'ze.
Bo warto zebrać się w dużą grupę i pójść na takie spotkanie, gdzie takie rajdy są zbijane. Spotlight Houry w tym miesiącu, 5 marca Pawmi, 2 razy jak za ewolucję, 12 marca Nidoran, 2 razy Stardust załapanie, 19 marca aż 4, 4, tak, 4 różne Pokemony, Vulpix, Poliwag, Snorunt, Hippopotas. Czemu? Nie wiem, może ma to związek z jakimś eventem, który będzie się wtedy toczył, pewnie tak. Podwójne exp załapanie, 26 marca Hoppip, podwójne Candy, załapanie. Eventy czekają nas następujące w tym miesiącu. 3 marca Charged Up Research Day. Elektryczne Pokémony, o tym pewnie dowiemy się więcej bardzo niedługo. Od 5 do 11, tak jak mówiłem, event anime Pokémon Horizons. O tym już wiemy. Weather Week, tydzień pogody od 14 do 18 marca. Domyślam się, że to będzie miało związek z Pokémonem, jakim jest Castform, jego różne formy, Shiny w zależności od pogody, może. 16 marca jest Community Day, 17 marca jest Raid Day na Primal Kyogre, warto wziąć udział w takim Raid Dayu. 23 marca jest Raid Day na Primal Groudona, warto wziąć udział w takim Raid Dayu. Od 21 do 25 marca będzie event Verdant Wonders z ticketowanym dostępem do eventu na Zaruda. Także to będzie nasza druga szansa w ogóle w historii Pokémon GO na spotkanie tego mitycznego Pokémona. Czy tym razem w końcu wariant Shiny? Pewnie jeszcze nie, pewnie jeszcze nie. 27 marca do 31 World of Wonders Taken Over, czyli event zespołu R. Szczegółów nie znamy, ale wtedy na pewno będzie można tankować swój atak Frustration na Shadow Pokémonach, spotykać częściej Team Rocket, może jakieś nowe Shadow Pokémony pojawią się w puli, nowe Shiny Shadow Pokémony. To może być dosyć ciekawe, bo Shadow Pokémony aktualnie są mega przydatne i mega dobre. Wow, także dajcie znać w komentarzach, czy jesteście mega podekscytowani na nowy sezon, nowy miesiąc, nowy event, nowe Pokémony. Dzieje się całkiem sporo. W sumie wygląda to całkiem, całkiem solidnie. Jeśli chodzi o nadchodzący czas w Pokémon GO i te nowe informacje o różnych nowych grach, aplikacjach ze świata Pokémonów, są dla mnie równie, jeśli nawet nie bardziej ekscytujące. A jak u Was? Dajcie znać w komentarzach. Łapki w górę zawsze są doceniane i widzimy się niedługo w kolejnych filmach. Nie zapomnijcie o subskrypcji.